Wydawnictwo Pauza zaprasza do wysłuchania książki Mirandy July zatytułowanej Pasujesz tu najlepiej. Z angielskiego przełożył Łukasz Buchalski. Czyta Monika Chrzanowska. Dla Julie Brian Wilson. Wspólne patio. To wciąż się liczy, mimo że nastąpiło, kiedy był nieprzytomny. Liczy się wręcz podwójnie, ponieważ świadomy umysł często popełnia błędy. Zakochuje się w niewłaściwej osobie. Ale tam w dole, w studni, gdzie brak światła, jest tylko tysiącletnia woda, mężczyzna nie ma powodów, żeby popełniać błędy. Bóg mówi, zrób to i to robisz. Kochaj ją i tak też się dzieje. Jest moim sąsiadem. To Koreańczyk z pochodzenia. Nazywa się Vincent Chang. Nie uprawia hapkido. Gdy pada słowo Koreańczyk, niektórzy automatycznie myślą o koreańskim instruktorze hapkido Jackie Chanie, wielkim mistrzu Kim Jin-palu. Ja myślę o Vincencie. Jaka najstraszniejsza rzecz przytrafiła ci się kiedykolwiek w życiu? Czy miało to związek z samochodem? Czy stało się to na łodzi? Czy zrobiło to zwierzę? Jeśli odpowiedź na którekolwiek z tych pytań brzmi tak, nie dziwi mnie to. Samochody ulegają kolizjom, łodzie toną, a zwierzęta po prostu są przerażające. Lepiej zrób sobie przysługę i trzymaj się z dala od nich wszystkich. Żona Vincenta ma na imię Helena. Jest blond Greczynką, farbowaną. Chciałam być uprzejma i o tym nie wspominać, ale wydaje mi się, że nie obchodzi jej, czy ktoś o tym wie. Co więcej, chyba celowo chce uzyskać taki look. Pofarbowane włosy z rzucającymi się w oczy odrostami. Co by było, gdybyśmy się przyjaźniły? Co gdybym pożyczyła od niej ciuchy, a ona by stwierdziła, na tobie wyglądają lepiej, powinna się zatrzymać? Co gdyby zadzwoniła do mnie zapłakana, ja zaś przyszłabym do niej, żeby ją pocieszać w kuchni, a Vincent próbowałby tam wejść, ale usłyszałby od nas, nie wchodź, to babska sprawa. Jednym z powodów, dla których Helena i ja nigdy nie mogłybyśmy się zaprzyjaźnić, jest fakt, że jestem od niej chyba o połowę niższa. Ludzie trzymają się raczej własnego przedziału wzrostowego, ponieważ to mniej męczy szyję. Chyba że chodzi o uczucia romantyczne, w którym to wypadku różnica rozmiaru jest seksowna. Oznacza to, że jesteśmy gotowi pokonać tę odległość. Jeśli ogarnia cię smutek, zapytaj samego siebie, dlaczego tak jest. Następnie podnieś słuchawkę, zadzwoń do kogoś i podaj jej lub jemu odpowiedź na to pytanie. Jeśli nikogo nie znasz, zadzwoń na centralę i powiedz to komuś stamtąd. Większość osób nie wie, że pracownicy centrali muszą cię wysłuchać. Jest takie prawo. Listonosz natomiast nie ma prawa wejść do twojego domu, ale możesz z nim rozmawiać w miejscu publicznym przez maksymalnie 4 minuty albo dopóki sam nie pójdzie.
Zależy, co nastąpi wcześniej. Vincent siedział na wspólnym patio. Opowiem wam o tym patio. Jest wspólne. Na pierwszy rzut oka można by pomyśleć, że należy tylko do Vincenta i Heleny, ponieważ wychodzą na nie tylne drzwi ich mieszkania. Ale kiedy się wprowadzałam, właściciel powiedział, że patio przynależy zarówno do parteru, jak i do piętra. Ja mieszkam na piętrze. Powiedział, nie krępuj się z niego korzystać, ponieważ płacisz taki sam czynsz jak oni. Nie mam jedynie pewności, czy powiedział Vincentowi i Helenie, że patio jest wspólne. Próbuję zademonstrować prawo własności przez okazjonalne zostawianie czegoś tam na dole, na przykład swoich butów, a raz położyłam tam chorągiewkę wielkanocną. Staram się też spędzać na patio dokładnie tyle samo czasu, co oni. Dzięki temu wiem, że wszyscy dostajemy to, za co płacimy. Za każdym razem, kiedy ich tam widzę, zaznaczam to sobie w kalendarzu. Następnym razem, gdy patio jest puste, idę na nim posiedzieć i skreślam zaznaczenie. Czasem zostaję w tyle i na koniec miesiąca muszę sporo wysiedzieć, żeby nadgonić zaległości wobec nich. Vincent siedział na wspólnym patio. Opowiem wam o Vincencie. Stanowi przykład nowego mężczyzny. Możliwe, że czytaliście artykuł o nowych mężczyznach w ostatnim numerze miesięcznika Z krwi i kości. Nowi mężczyźni rozumieją własne uczucia nawet lepiej niż kobiety. Nowi mężczyźni również płaczą. Nowi mężczyźni chcą mieć dzieci, pragną je urodzić, więc czasem płaczą też dlatego, że nie mogą. Po prostu nie ma miejsca, z którego mógłby wyjść noworodek. Nowi mężczyźni tylko dają i dają i dają. Vincent taki jest. Raz widziałam, jak robi masaż Helenie na wspólnym patio. Trochę ironiczna sytuacja, ponieważ to Vincent potrzebuje masażu. Cierpi na łagodną formę epilepsji. Właściciel powiedział mi to, kiedy się wprowadzałam, na wszelki wypadek. Nowi mężczyźni często bywają delikatni, a do tego Vincent pracuje jako kierownik artystyczny, co jest bardzo nowomęskie. Powiedział mi o tym pewnego dnia, kiedy oboje wychodziliśmy z domu w tym samym czasie. Jest kierownikiem artystycznym czasopisma Ponton. To nadzwyczajny zbieg okoliczności, ponieważ ja jestem kierowniczką działu w drukarni, która czasami drukuje czasopisma. Nie drukujemy Pontonu, ale obsługujemy czasopismo o podobnej nazwie Pozytyw. Właściwie to bardziej biuletyn informacyjny dla osób seropozytywnych. Ogarnia cię złość? Uderz poduszkę. Czy to przyniosło ulgę? Ani trochę. W dzisiejszych czasach ludzie są zbyt wściekli, żeby boksowanie pomogło. Zamiast tego możesz spróbować dźgania. Weź starą poduszkę, połóż ją na trawniku przed domem i dźgnij wielkim, ostrym nożem. I jeszcze raz, i jeszcze. Dźgaj tak mocno, żeby ostrze noża wbiło się w ziemię. Dźgaj, aż poduszka całkiem się rozleci i będziesz tylko dźgać ziemię raz po raz, jakby próbując zabić ją za to, że nadal się kręci, jakby mszcząc się za to, że musisz żyć na tej planecie dzień po dniu w samotności.
Vincent siedział na wspólnym patio. Zostałam już trochę w tyle, jeśli chodzi o korzystanie z tej przestrzeni, więc trochę mnie zaniepokoiło, że widzę go tam pod koniec miesiąca. Później wpadłam na pomysł. Mogę posiedzieć razem z nim. Założyłam bermudy i okulary przeciwsłoneczne, nasmarowałam się olejkiem do opalania. Chociaż był już październik, wciąż czułam się letnio. W głowie widziałam obraz lata. Szczerze mówiąc, było wietrznie i musiałam pobiec do domu po sweter. Kilka minut później wróciłam po spodnie. W końcu usiadłam na krześle ogrodowym obok Vincenta i patrzyłam, jak olejek przesącza się przez tkaninę w kolorze khaki. Powiedział, że zawsze lubił zapach olejku do opalania. W ten sposób bardzo taktownie zwrócił uwagę na moją sytuację. Bardzo taktowny. Oto nowy mężczyzna. Spytałam go, jak tam sprawy w pontonie, a on opowiedział mi zabawną historię o literówce. Pracujemy w tej samej branży, nie musiał więc tłumaczyć, że literówka to błąd polegający na zamianie lub przestawieniu liter. Gdyby dołączyła do nas Helena, musielibyśmy przestać używać branżowego żargonu, żeby nas rozumiała, ale nie dołączyła, ponieważ nie wróciła jeszcze z pracy. Pracuje jako asystentka medyczna, co może, ale nie musi znaczyć to samo, co pielęgniarka. Zadawałam Vincentowi kolejne pytania, a jego odpowiedzi stawały się coraz dłuższe, aż w końcu dotarły do poziomu ciągu, w którym ja już nie musiałam pytać. On przemawiał. Było to niespodziewane, jakbym nagle znalazła się w pracy w weekend. Co ja tu robię? Gdzie moje rzymskie wakacje? Gdzie mój Amerykanin w Paryżu? To tylko wciąż to samo. Amerykanin w Ameryce. W końcu przerwał i zmrużonymi oczami spojrzał w niebo, a ja sądziłam, że układa doskonałe pytanie do mnie. Tak fantastyczne, że aby moja odpowiedź dorównała mu poziomem, będę musiała sięgnąć po wszystko, co wiem o sobie, o mitologii i o tej czarnej ziemi. Ale on zrobił pauzę tylko po to, żeby podkreślić to, co mówił, że projekt okładki właściwie nie był jego winą. W końcu i mnie o coś zapytał. Czy ja uważam, że to jego wina, biorąc pod uwagę wszystko, co mi opowiedział? Spojrzałam w niebo tylko po to, żeby się przekonać, jakie to uczucie. Udawałam, że robię pauzę, zanim wyjawiłam mu sekret, który ukrywam w swojej piersi, czekając, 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 żeby ktoś zauważył, że wstaję co rano, choć niby nie mam powodu, by żyć, ale wstaję tylko dzięki tej skrywanej radości, miłości Bożej w mojej piersi. Opuściłam wzrok z nieba i spojrzałam mu w oczy. To nie twoja wina. Odpuściłam mu okładkę i wszystko inne. Fakt, że jeszcze nie jest nowym mężczyzną. Wtedy zamilkliśmy. Nie zadał mi już więcej pytań. Wciąż cieszyłam się, że przy nim siedzę, ale tylko dlatego, że mam bardzo niskie oczekiwania względem większości ludzi, a on właśnie stał się większością ludzi.
Potem gwałtownie się pochylił. Nagłym ruchem zgiął się pod nienaturalnym kątem i tak już został. Nie było to zachowanie charakterystyczne dla większości ludzi ani dla nowych mężczyzn. Coś takiego mógłby być może zrobić człowiek stary w podeszłym wieku, powiedziałam. Vincent, Vincent, krzyknęłam. Vincencie Chang! On jednak pochylał się bez słowa, z klatką piersiową prawie na kolanach. Uklękłam, żeby spojrzeć mu w oczy. Były otwarte, ale zarazem zamknięte, jak sklep, który jest zamknięty i wygląda upiornie po zgaszeniu świateł. Teraz, kiedy światła zgasły, zobaczyłam, jak bardzo jaśniał jeszcze przed chwilą, nawet w swoim egoizmie. Uderzyła mnie myśl, że może magazyn z krwi i kości się mylił. Być może nie ma nowych mężczyzn, może istnieją tylko żywi i umarli, a wszyscy, którzy żyją, są siebie warci i sobie równi. Pchnęłam ramiona Vincenta tak, że znów siedział wyprostowany. Nie wiedziałam niczego na temat epilepsji, ale wyobrażałam sobie więcej drgawek. Odgarnęłam mu włosy z twarzy, przysunęłam dłoń do nosa i poczułam delikatny, równomierny oddech. Przycisnęłam usta do jego ucha i wyszeptałam znowu: to nie twoja wina. Możliwe, że to naprawdę jedyna rzecz, jaką kiedykolwiek chciałam komukolwiek powiedzieć i jaką sama chciałam usłyszeć. Przysunęłam krzesło, położyłam głowę na jego ramieniu i choć naprawdę bałam się napadu padaczki, którym się zajmowałam, zasnęłam. Dlaczego zrobiłam coś tak ryzykownego i nieodpowiedniego? Lubię myśleć, że tego nie zrobiłam, ale że zostało mi to zrobione. Spałam i śniłam o tym, że Vincent powoli wsuwa dłonie pod moją koszulę, kiedy się całujemy. Po sposobie, w jaki zgięte były jego dłonie, mogłam stwierdzić, że mam małe piersi. Większe wymagałyby ostrzejszego kąta. Trzymał je tak, jakby od dawna chciał to zrobić i nagle zobaczyłam rzeczy takimi, jakie były naprawdę. Kochał mnie. Jego osobowość składała się z przenikających się warstw emocji, zarówno tych pełnych uduchowienia, jak i tych, które buzowały w bardziej świecki sposób. Pałał do mnie uczuciem. Ten skomplikowany płomień istnienia był mój. Ujęłam jego gorącą twarz w dłonie i zadałam trudne pytanie. A co z Heleną? Wszystko w porządku, ponieważ ona wykonuje zawód medyczny, jest zobowiązana robić to, co najlepsze dla zdrowia. Racja, przysięga Hipokratesa. Będzie jej smutno, ale nie będzie się nam wtrącać ze względu na przysięgę. Przeniesiesz się do mojego mieszkania?
Nie, muszę dalej żyć z Heleną ze względu na przysięgę małżeńską. Przysięgę małżeńską? A co z Hipokratesem? Będzie w porządku. Nic nie może się równać z tym, co jest między nami. Czy kiedykolwiek naprawdę ją kochałeś? Tak naprawdę to nie. A mnie? Tak. Mimo że nie mam polotu? O czym ty mówisz, doskonała istoto? Dostrzegasz we mnie doskonałość? We wszystkim, co robisz. Patrzę, jak opierasz tyłek o krawędź wanny, żeby go umyć przed snem. Widzisz, jak to robię? Każdego wieczora. To tylko na wszelki wypadek. Wiem, ale nikt nigdy nie wejdzie w ciebie we śnie. Jak możesz mi coś takiego obiecywać? Ponieważ cię strzegę. Myślałam, że będę musiała na to czekać aż do śmierci. Od tej chwili należę do ciebie. Bez względu na wszystko, nawet kiedy będziesz z Heleną, a ja będę tylko niską kobietą na piętrze, wciąż będę twoja? Tak, to rzecz, która nas łączy, nawet jeśli nigdy więcej o tym nie wspomnimy. Nie wierzę, że to się dzieje naprawdę. Później pojawiła się Helena, która potrząsała nami obojgiem, ale Vincent wciąż spał i zastanawiałam się, czy nie żyje, a jeśli tak, to czy powiedział te rzeczy we śnie przed śmiercią, czy po niej i która wersja byłaby prawdziwsza. Oraz czy byłam przestępczynią, czy zostanę aresztowana za zaniedbanie? Podniosłam wzrok na Helenę. Była czystym działaniem w swoim ubraniu asystentki medycznej. Od jej ruchliwości zakręciło mi się w głowie. Zamknęłam oczy i już miałam zapaść z powrotem w sen, gdy krzyknęła: Kiedy zaczął się napad? I jeszcze: Dlaczego kurwa spałaś? Ale sprawdzała oznaki życia z zawodowym zacięciem, kiedy więc spojrzała na mnie znowu, wiedziałam, że nie będę musiała odpowiadać na te pytania, ponieważ tymczasem jakimś sposobem stałam się jej asystentką. Asystentką asystentki medycznej. Kazała mi pobiec do ich mieszkania i przynieść plastikową torebkę leżącą na lodówce. Z wdzięcznością wleciałam do środka i zatrzasnęłam za sobą drzwi. W ich mieszkaniu było bardzo cicho. Przeszłam przez kuchnię na paluszkach i przycisnęłam twarz do zamrażarki, wciągając złożony zapach ich życia. Na lodówce trzymali zdjęcia dzieci. Mieli przyjaciół, a ci przyjaciele urodzili jeszcze więcej przyjaciół. Nigdy nie widziałam nic tak intymnego jak zdjęcia tych dzieci. Chciałam sięgnąć do góry i ściągnąć torebkę z lodówki, ale pragnęłam także przyjrzeć się każdemu dziecku. Jedno z nich miało na imię Trevor. W najbliższą sobotę odbywało się jego przyjęcie urodzinowe. Przyjdźcie, proszę, głosiło zaproszenie. Przyjmijcie zaproszenie od wesołego walenia. A obok obrazek z wielorybem. To był prawdziwy waleń uchwycony na fotografii. Zajrzałam w jego maleńkie, mądre oko i zastanowiłam się, gdzie teraz jest. Czy żyje i pływa, czy dawno już umarł, czy może umiera teraz, w tej właśnie sekundzie.
Po śmierci wieloryb powoli opada na dno oceanu. Trwa to cały dzień. Wszystkie ryby widzą ten upadek, zupełnie jakby walił się gigantyczny pomnik lub budynek, lecz powoli, powoli. Skupiłam całą uwagę na oku. Chciałam przez nie sięgnąć do środka, do prawdziwego wieloryba umierającego walenia i wyszeptałam: to nie twoja wina. Helena wpadła z hukiem przez tylne drzwi. Na chwilę przycisnęła piersi do moich pleców, kiedy sięgała nade mną po torebkę, po czym wybiegła z powrotem na zewnątrz. Obróciłam się i obserwowałam ją przez okno. Dawała Vincentowi zastrzyk, budził się. Całowała go, a on pocierał ręką kark. Zastanawiałam się, co pamięta. Teraz ona usiadła mu na kolanach, rękami obejmując jego głowę. Nie spojrzeli na mnie, kiedy ich mijałam. W Pozytywie najciekawszy jest fakt, że nigdy nie wspomina się w nim o wirusie HIV. Gdyby nie reklamy retrowirus, Stokrinu, Viramunu, można by pomyśleć, że to magazyn o byciu pozytywnym w znaczeniu pogodnym. Właśnie dlatego jest moim ulubionym czasopismem. Wszystkie inne podnoszą na duchu tylko po to, żeby człowieka mocniej przybić. Lecz redaktorzy Pozytywu rozumieją, że już zostaliście przybici wielokrotnie i na tym etapie nie potrzebujecie obalać testu pod tytułem Jesteś seksowna czy taka sobie? Pozytyw publikuje listy sposobów na poprawę samopoczucia trochę jak w rubryce z poradami Heloise Bowles. Wydają się łatwe do napisania, ale dobre rady zawsze sprawiają takie złudne wrażenie. Prawda i zdrowy rozsądek powinny niezmiennie brzmieć tak, jakby nie miały autora, jakby zapisał je sam czas. Tak naprawdę trudno napisać coś, co poprawi humor osobie nieuleczalnie chorej. W Pozytywie obowiązują też zasady. Nie wolno po prostu skopiować porad z Biblii albo z książki o Zen. Przyjmują tylko oryginalne teksty. Jak dotąd nie przyjęli żadnego z moich, ale wydaje mi się, że jestem coraz bliżej. Masz wątpliwości dotyczące życia? Czujesz niepewność, czy jest ono warte zachodu? Spójrz w niebo, jest dla ciebie. Spójrz w twarz każdej osobie, którą mijasz na ulicy. Te twarze są dla ciebie. Także sama ulica i ziemia pod nią i kula ognia pod tą ziemią. Wszystko to jest dla ciebie. Są tak samo dla ciebie, jak dla innych ludzi. Pamiętaj o tym, kiedy obudzisz się rano i pomyślisz, że nie masz niczego. Wstań i zwróć się ku wschodowi, a teraz oddaj cześć niebu i światłu, które jest w każdej osobie pod słońcem. Wolno ci czuć niepewność, ale oddawaj cześć, uwielbiaj, wychwalaj.
Drużyna pływacka. To jest ta historia, której nie chciałam ci opowiedzieć, kiedy byłam twoją dziewczyną. Pytałeś i pytałeś. Strzelałeś sugestiami, które były tak upiorne i konkretne. Czy byłam utrzymanką? Czy w Belvedere było jak w Nevadzie, gdzie prostytucja jest legalna? Czy przez cały rok chodziłam nago? Prawda zaczęła wydawać się jałowa. Z czasem zaczęłam zdawać sobie sprawę, że jeśli prawda wydaje się pozbawiona głębi, to pewnie niedługo przestanę być twoją dziewczyną. Nie chciałam mieszkać w Belvedere, ale nie byłam w stanie prosić rodziców o pieniądze na przeprowadzkę. Każdego ranka, zszokowana, przypominałam sobie, że mieszkam sama w miasteczku tak maleńkim, że nie jest nawet miasteczkiem. Kilka domów wokół stacji benzynowej, 1,5 kilometra dalej sklep i tyle. Żyłam bez samochodu i telefonu. Miałam 22 lata i co tydzień pisałam do rodziców zmyślone historie o pracy dla programu RIT, w ramach którego czytaliśmy trudnej młodzieży na głos. Był to program pilotażowy finansowany przez państwo. Nie zdecydowałam nigdy, co oznaczały poszczególne litery skrótowca, ale za każdym razem, gdy pisałam program pilotażowy, w pewnym sensie podziwiałam się za umiejętność wymyślania takich określeń. Wczesna interwencja też była niezłym zwrotem. To nie będzie długa historia, ponieważ niesamowitą cechą tamtego roku był fakt, że prawie nic się nie działo. Mieszkańcy Belvedere myśleli, że mam na imię Maria. Nigdy tak nie twierdziłam, ale jakoś tak wyszło, a mnie przerosło zadanie wyjaśnienia trzem osobom, jak się naprawdę nazywam. Ta trójka to Elizabeth, Kelda i Jack Jack. Nie wiem, dlaczego dwa razy Jack i nie jestem całkiem pewna co do pisowni imienia Kelda, ale tak właśnie brzmiało i taki dźwięk wydawałam, zwracając się do niej po imieniu. Znałam ich, ponieważ dawałam im lekcje pływania. I tu leży pies pogrzebany, gdyż w pobliżu Belvedere brak jakichkolwiek basenów i zbiorników wodnych. Pewnego dnia rozmawiali o tym w sklepie i Jack Jack, który już pewnie nie żyje, ponieważ był bardzo stary, powiedział, że to i tak bez znaczenia, bo ani on, ani Kelda nie umieją pływać, więc mogliby się utopić. Byli małżeństwem, a Elizabeth była chyba kuzynką Keldy. Każdy z nich miało przynajmniej 80 kilka lat. Elizabeth powiedziała, że jako dziecko pływała wielokrotnie, kiedy latem odwiedzała kuzynkę, oczywiście nie Keldę. Włączyłam się do tej rozmowy tylko dlatego, że stwierdziła, że aby pływać, trzeba oddychać pod wodą. Nieprawda! Krzyknęłam. To były pierwsze słowa, jakie wypowiedziałam na głos od tygodni. Serce waliło mi, jakbym zapraszała kogoś na randkę. Wystarczy wstrzymać oddech. Elizabeth sprawiała wrażenie rozzłoszczonej i stwierdziła, że żartowała. Kelda powiedziała, że bałaby się wstrzymać oddech, ponieważ miała wujka, który udusił się podczas konkursu na wstrzymywanie oddechu. Jack Jack zapytał ją, czy naprawdę w to wierzy, a ona odparła, że tak, naprawdę, a on na to: twój wujek miał wylew, nie wiem skąd bierzesz te historyjki, Keldo.
Przez chwilę staliśmy w milczeniu. Naprawdę cieszyłam się z ich towarzystwa i miałam nadzieję, że sytuacja nie ulegnie zmianie. Tak też się stało, ponieważ Jack Jack rzucił: a zatem pływałaś. Opowiedziałam o tym, jak w szkole byłam w drużynie pływackiej i nawet brałam udział w zawodach na poziomie stanowym, ale dość wcześnie odpadłam, pokonana przez katolickie liceum imienia biskupa O'Dowda. Wydawali się bardzo zainteresowani moją opowieścią. Aż do tamtego momentu nie myślałam tak o swoich doświadczeniach. Teraz jednak zdałam sobie sprawę, że to właściwie bardzo ekscytująca historia, pełna dramatyzmu, chloru i innych rzeczy, których Elizabeth, Kelda i Jack Jack nie znali z pierwszej ręki. To Kelda pierwsza wyraziła żal, że w Belvedere nie ma basenu, skoro tak się przeszczęśliwie składa, że w ich miasteczku mieszka trenerka pływacka. Nie twierdziłam, że jestem trenerką, ale rozumiałam, o co chodzi. Wielka szkoda. Później stało się coś dziwnego. Spuściłam wzrok na swoje buty stojące na brązowym linoleum i myślałam o tym, że na pewno nikt go nie mył od miliona lat i nagle poczułam, jakbym zaraz miała paść trupem. Ale zamiast umrzeć powiedziałam: mogę was nauczyć pływać, nie potrzebujemy basenu. 2 razy w tygodniu spotykaliśmy się w moim mieszkaniu. Kiedy przychodzili, czekały na nich 3 miski z ciepłą kranówką ustawione rzędem na podłodze i czwarta naprzeciwko nich miska trenerki. Soliłam wodę, ponieważ słyszałam, że wciąganie słonej wody nosem jest zdrowe, a założyłam, że trochę się jej przypadkiem nawciągają. Pokazałam im, jak zanurzyć nos i usta w wodzie i brać oddech na boku. Następnie dodaliśmy ruchy nogami, a potem rękami. Przyznałam, że <laughs> nie są to idealne warunki do nauki pływania, ale zauważyłam także, że właśnie w ten sposób trenują pływacy olimpijscy, kiedy nie mają w pobliżu basenu. Tak. Skłamałam, ale potrzebowaliśmy tego, ponieważ byliśmy czworgiem ludzi, którzy leżeli na podłodze w kuchni i głośno kopali, jakbyśmy się złościli, wściekali, czuli rozczarowanie i frustrację i nie bali się tego pokazać. Stanowczy przekaz miał wzmacniać skojarzenia z pływaniem. Keldzie nauka zanurzania twarzy w wodzie zajęła kilka tygodni. W porządku, nic nie szkodzi, powiedziałam. Zaczniemy od ćwiczeń z deską. I wręczyłam jej książkę. Opór przed miską jest zupełnie naturalny, Keldo. To twoje ciało mówi ci, że nie chce umrzeć. Nie chcę, potwierdziła. Nauczyłam ich wszystkich stylów, jakie znałam. Motylek był wprost niesamowity. Nigdy nie widziałeś czegoś podobnego. Zdawało mi się, że podłoga zaraz się podda i zamieni w wodę, a oni ruszą naprzód z Jack Jackiem na prowadzeniu. <laughs> Delikatnie mówiąc, wyprzedzał swoją grupę. Rzeczywiście przemieszczał się po podłodze, a miska słonej wody wraz z nim. Wracał, dudniąc ciałem o podłogę, zakurzony i spocony po okrążeniu sypialni, a Kelda patrzyła na niego z nadtrzymanej oburącz książki i cała się rozpromieniała. Podpłyń do mnie, mówił, ale ona za bardzo się bała. Poza tym pływanie po lądzie wymaga ogromnej siły w górnych partiach ciała.
Byłam jedną z tych trenerek, które stoją obok basenu zamiast wejść do środka, ale miałam pełne ręce roboty. Gdybym nie wychodziła przez to na nieskromną, powiedziałabym, że zastępowałam wodę. Wszystko kręciło się dzięki mnie. Mówiłam bez przerwy, jak instruktorka aerobiku i dmuchałam w gwizdek w równych odstępach czasu, żeby zaznaczyć krawędzie basenu. Wtedy oni obracali się równocześnie i płynęli w drugą stronę. Kiedy Elizabeth zapominała ruszać ramionami, wołałam: Elizabeth, stopy masz w górze, ale zanurza ci się głowa. Zaczynała wówczas pospiesznie przebierać rękami, żeby szybko wyrównać poziom. Moja skrupulatna i praktyczna metoda nauczania sprawiła, że wszystkie skoki do wody zaczynały się od doskonałej postawy wykonanej na moim biurku, a kończyły lądowaniem brzuchem na łóżku. Ale jedynie ze względów bezpieczeństwa. To nadal były prawdziwe skoki. Nadal trzeba się było wyzbywać ssaczej dumy i poddać grawitacji. Elizabeth dodała zasadę, że wszyscy muszą wydawać dźwięki, kiedy lądują. Na mój gust była to zbyt duża kreatywność, ale nie zamykałam się na innowacje. Chciałam być jedną z tych nauczycielek, które uczą się od podopiecznych. Kelda brzmiała jak upadające drzewo, które jest kobietą. Elizabeth wydawała spontaniczne odgłosy, które zawsze brzmiały dokładnie tak samo. A Jack Jack krzyczał: uwaga, bomba! Na koniec każdej lekcji wycieraliśmy się ręcznikami. Jack Jack ściskał moją dłoń, a jedna z kobiet zostawiała mi jakiś ciepły posiłek, na przykład zapiekankę lub spaghetti. Na tym polegała nasza wymiana, dzięki której nie musiałam szukać innej pracy. To były tylko 2 godziny tygodniowo, ale wszystkie pozostałe były im podporządkowane. We wtorki i w czwartki rano budziłam się i myślałam: lekcja pływania. W pozostałe ranki budziłam się i myślałam: nie ma lekcji pływania. Kiedy spotykałam któreś z moich uczniów, na przykład na stacji benzynowej albo w sklepie, mówiłam coś w stylu: ćwiczysz skoki na główkę? A w odpowiedzi słyszałam: pracuję nad tym, trenerko. Wiem, że trudno ci sobie wyobrazić mnie jako kogoś, do kogo ludzie zwracają się per trenerko. W Belvedere przyjęłam zupełnie inną tożsamość, dlatego tak trudno było mi o tym z tobą rozmawiać. Nie miałam tam chłopaka, nie tworzyłam sztuki, w ogóle nie robiłam nic artystycznego. Byłam trochę mięśniaczką. Byłam totalną mięśniaczką, trenowałam drużynę pływacką. Gdybym myślała, że cię to zainteresuje, powiedziałabym ci o tym wcześniej i może nadal byśmy ze sobą chodzili. Minęły 3 godziny, odkąd w księgarni wpadłam na ciebie i tę kobietę w białym płaszczu. Za bajeczny biały płaszcz. To oczywiste, że jesteś już całkiem szczęśliwy i spełniony, chociaż zerwaliśmy zaledwie 2 tygodnie temu. Nie byłam nawet całkiem pewna, że zerwaliśmy, dopóki cię z nią nie zobaczyłam. Wydajesz mi się straszliwie odległy, jak ktoś stojący na drugim brzegu jeziora. Kropka tak mała, że nie jest mężczyzną ani kobietą, kimś starym ani kimś młodym. Po prostu się uśmiecha. Kogo mi teraz tej nocy brakuje? Elizabeth, Keldy i Jack Jacka. Nie żyją. Tego jestem pewna.
Co za ogromnie smutna świadomość. Jestem chyba najsmutniejszą trenerką pływacką w historii świata. Jego wysokość. Nie jestem kimś, kto interesuje się brytyjską rodziną królewską. Odwiedzałam czatroomy pełne takich osób i widziałam tam ludzi, których świat był mały. Nie myśleli do przodu, nie interesowało ich własne podwórko. Za bardzo zajmowała ich arystokracja jakiegoś obcego kraju. Królewskie ubrania, królewskie plotki, królewskie smutki, przede wszystkim smutki tej jednej rodziny. Mnie interesował tylko chłopiec, ten starszy. Kiedyś nie znałam nawet jego imienia. Gdyby ktoś pokazał mi zdjęcie, być może zgadłabym, na kogo patrzę, ale nie wiedziałabym, jak się nazywa, ile waży, jakie ma hobby, czy kim są dziewczęta uczęszczające na ten sam koedukacyjny uniwersytet. Gdyby istniała mapa Układu Słonecznego, która zamiast planet i gwiazd przedstawiałaby ludzi z uwzględnieniem stopnia, w jakim są od siebie oddaleni, ja byłabym w tym miejscu, z którego podróż do chłopca trwałaby najwięcej lat świetlnych. Umarłabym po drodze. Mogłabym jedynie mieć nadzieję, że dotrą do niego dzieci moich wnuków, lecz one nie będą wiedziały, co zrobić, jak miałyby uściskać tego człowieka. On zaś będzie dawno martwy. Zastąpi go piękny i dobrze zbudowany syn jego prawnuka. Wszyscy synowie chłopca będą pięknymi, dobrze zbudowanymi arystokratami, a moje córki kobietami w średnim wieku, które pracują dla lokalnych organizacji non-profit i przewodniczą grupom na rzecz